No, zdarza się każdemu mieć jakąś tam niechęć już do czegoś, ale... Co? Olej do malucha? Zardzewiałeś, że musiałeś się naliwić?
Morda!
Spokojnie, po co te nerwy? Takie życie, niestety.
Jak ja ci zaraz przydzwonię.
Okej, dawaj, cwaniaku. Serio? Tylko na tyle ci stać? Co, to nie jesteś taki mocny, czy co? Hehe. Nic takiego nie widzisz.
No toś ty Gwiezdnych Wojen się naoglądał.
Co to kuźwa było?
Co ja ci takiego zrobiłem? Teraz się nie odzywasz, co? Patrz, czy to przypadkiem ten twój czarny maluch? Okej, let's go. Cholera. O kurcz! Ej no, ej, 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 bez takich.
Pierdzielaj jitsu.
Droidy za burtę!
Hello there.
Wait a second. Tutaj się akcja przerywa, no bo może przede wszystkim dlatego, że no brak mi już było weny i tak dalej, no. Ale ja już w ogóle dokończam już jeszcze przed dniem urodzin Pitrasa. I z tej okazji chciałbym mu życzyć wszystkiego najlepszego i żeby jego twórczości z roku na rok były coraz lepsze. Pamiętajcie, że trzeba będzie do tego podchodzić z dystansem i nie miało na celu nikogo tutaj obrażać. No i mam nadzieję, że wam się to spodobało, a ja lecę, siema.